Świat wokół nas pędzi w zawrotnym tempie, w każdym razie do niedawna jeszcze pędził. Zawrotne tempo wyzwala zmiany, niektóre korzystne, ale wiele niekorzystnych. Ludzie podejmują inicjatywy mające na celu złagodzenie skutków tych negatywnych zmian. Jedną z takich inicjatyw jest Zielona Ręka, program stworzony przez Fundację Ekologiczną Arka.
Zielona Ręka to y, największy program aktywnej edukacji ekologicznej, y, który jest realizowany w Polsce. Ponad pięćset tysięcy uczestników, czyli naprawdę ogromna ilość, ale Zielona Ręka to także taki, mamy nadzieję, bardzo za niedługo rozpoznawalny znak ekologiczny zaprojektowany przez Małgosię Rozenau. Znak takich naszych wspólnych działań po to, żeby tą ziemię ratować, bo, bo wszystko wskazuje na to, że czeka nas katastrofa klimatyczna i, i z tym związanych będzie mnóstwo rzeczy, które dotkną wszystkich właściwie obszarów naszego życia. Program Zielona Ręka jest odpowiedzią na to, co się dzieje na świecie, bo wszyscy z nas wiemy, że jest mnóstwo raportów, różnych opracowań naukowych mówiących o kryzysie klimatycznym. Ale nie musimy tak naprawdę już czytać raportu, wystarczy jak uważnie wokół siebie się rozglądniemy. Faktycznie to, co się dzieje, nie jest czymś normalnym. Za chwilę czeka nas ogromna susza, jest mnóstwo gwałtownych zjawisk pogodowych. Coś się niedobrego dzieje. Program Zielona Ręka jest skonstruowany tak, że chcemy prowadzić proste, wymierne działania ekologiczne, czyli będziemy sadzić drzewa, sprzątać tereny przyrodnicze, dbać o bioróżnorodność, czy też zachęcać ludzi do tego, żeby jedli po prostu mniej mięsa, bo okazuje się, że to ma bardzo duże znaczenie dla tego, co się dzieje z klimatem na świecie. I zachęcamy do tego do głównie szkoły, szkoły, przedszkola, ale y, także każdy z nas się może w ten program włączyć. Jak teraz obserwujemy y, sytuację na przykład związaną z zakazem wstępu do, do lasu, który był ustanowiony, to okazuje się, że jak coś nam się odbiera, to wtedy to doceniamy. Wtedy po prostu mnóstwo ludzi protestowało, nie zgadzając się z tym zakazem. I teraz pomyślmy, że nie mamy dostępu do czystego powietrza, do, do zdrowej żywności, do, do czystej wody. Wtedy tak naprawdę docenimy to, dlaczego po prostu tą, tą, tą ziemię powinniśmy ratować, no, dla nas i dla naszych dzieci i dla naszych wnuków. To, to jest jedyne tak naprawdę, co powinniśmy teraz robić. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy na stronę programu zielona ręka kropka p l, także na nasz profil na, na Facebooku. I dla nas jedna ważna informacja, to, to nie jest tak, że to jest nasz program, to, to ma być nas, nasz wspólny program, więc jeżeli macie jakieś pomysły, sugestie, chcecie się włączyć, ale także macie coś fajnego, co, co chcecie nam zaproponować do działania, to po prostu wszystkich serdecznie zapraszamy.